Witam wszystkich. Podsumowanie tygodnia 14. Muszę przyznać, że sporo się działo, bo i byłem na Fame MMA 18 w Atlas Arenie w Łodzi. Także taki tydzień był bardziej rozrywkowy, bo jeszcze impreza wleciała i tak dalej. Cały tydzień był przepracowany łącznie z sobotą, także no pracowicie to wyglądało. Natomiast <clears throat> dużo rzeczy było takich słabych, nie? Bo przez to, że on był taki trochę zapchany, to nie miałem czasu na na przykład zadania szachowe, w ogóle na szachy, żeby nagrać film albo coś, cokolwiek z nimi porobić, nie miałem czasu. Albo po prostu byłem zmęczony, ale też trzeba się zastanowić, czemu byłem zmęczony, no bo za mało spałem. Jakaś średnia snu to chyba wychodzi mi około 6 godzin, jak nie trochę mniej w tygodniu. Także no w tym tygodniu będę starał się to mocno poprawić. Myślę, że to jest główny powód moich niepowodzeń, bo spać poniżej 6 godzin to jest dla mnie trochę za mało. I co? I wszystko później szło falowo, czyli ani też się później nie rozciągałem, nie brałem witamin, zapominałem o różnych rzeczach, już mi się nie chciało wchodzić na ten plan excelowski. No i taka kula śnieżna się rozpędziła, że tak można powiedzieć. Ale też nie było jakoś najgorzej. 5,64, czyli w sumie to chyba jest trzeci albo nawet czwarty teraz widzę. Chyba czwarty wynik. Chyba tak, jeśli chodzi o średnią. No i tak jak mówię, no, widać to. 2 na 5 w rozciąganiu. Filmy i zadania szachowe 1 na 3 też bardzo słabo, nie? No ale też trzeba pozytywy z tego brać. I można tu sobie zobaczyć już fajny progres od paru, w sumie to od 2 tygodni dopiero. Lecimy w górę, nie? Ten tydzień 12 naprawdę mnie osłabił, ale tu powyżej 6 ostatni tydzień i ten ostatni 5,64, czyli 2 tygodnie z rzędu powyżej 5,50, nie? A to już jest coś. To się tak nawet nie zdarzało wcześniej. No ale tak jak mówię, no jest dużo do poprawy. Na pewno ten sen będę teraz cisnął. Dzisiaj idę spać, nie wiem, 22:45. Znaczy, no idę spać, no spróbuję już się położyć o takiej, bo wstaję o 6, więc no nie ma tego czasu na sen.
No dobra, no i co, no zobaczymy, jak to wyjdzie, a jak to wyjdzie, zobaczymy dopiero za tydzień w następnym filmiku i tam się widzimy. Do następnego.